do baru. Oszczędź mi tych wspominek. Co było w walizce? Niewiele. Lustro i wieszak, ale to gospodarza. Jak podbijemy jakieś miasto, znów wezmę sobie wieszak. Milcz, w Budziejowicach się policzymy. Wiesz, że każe cię zamknąć? Melduję, że nie wiem. Nie wspomniał pan. Za pozwolenie. Pan jest może Purkrabek, agent banku Slavia. Wie pan, poruczniku, czytałem w gazecie, że człowiek powinien mieć na głowie 70 tysięcy włosów i że czarne są cieńsze? Jest na to wiele dowodów. A jeden student w kawiarni Smirka mówił, że łysienie powodują wczesne urazy psychiczne że padanie włosów zawiniuje duszewni pohnutki w sześciu niedzieli. Ty chamie! wotr! Nie chciałem obrazić. Jak się nie umiesz zachować w pociągu, to... Poruczniku, która szkoła oficerska? W I nie wiesz, że oficer odpowiada za podwładnych? Ładnie. Z ordynansem rozmawiasz jak z równem. Pozwalasz mu mówić bez pozwolenia. A najlepsze, że pozwalasz mu obrażać przełożonych. Zobaczysz, czym to się skończy. Nazwisko? Lukasz. Gdzie stacjonujesz? Byłem... Nie pytam, gdzie byłeś, tylko gdzie jesteś. Przeniesiono mnie z Pragi do Budziejowic. Dobrze ci to zrobić. Nie zaszkodzi ci powąchać dymu bite. To już nie nowa decyzja. Doprawdy? Szybko. Nadeszła chwila, że obije ci dziób za wszystkie czasy. Czemuś obraził tego łysego. Wiesz, że to generał major von Schwarzburg? Wiedziałem, wygląda jak turgrabek. Nic. Znów mam kłopoty przez twoją głupotę. I nie.